Cześć, z tej strony Ela Matysik, Kobiece Trendy. Bardzo miło mi powitać Cię po raz kolejny w kolejnym podcaście, już czwartym. I dziś będziemy rozmawiać na temat nie odkładajmy niczego na potem. Ja bardzo bym chciała, żebyś koniecznie podzieliła się tym podcastem z innymi kobietami. Napisz komentarz, co sądzisz na ten temat, na temat tej formy oczywiście przekazu, czy to Ci odpowiada, no i oczywiście, czy temat Ci odpowiada, czy Ty również odkładasz wszystko na później, czy realizujesz wszystkie zadania od razu. Daj kciuka, daj serducho, byłoby super. No a ja zapraszam właśnie do tematu. Nie odkładajmy niczego na potem. Właśnie, co to jest potem i dlaczego tak często używamy tego słowa? No dlatego choćby, że to jest coś, co nie robimy od razu, coś, co odkładamy na kiedyś, coś, co nam kojarzy się z bardzo ciężką pracą, z jakimś zaangażowaniem, z czymś trudnym, być może niezrozumiałym, ale na pewno z czymś, co zajmuje czas. Dlatego bardzo często odkładając, mamy nadzieję, że problem sam się rozwiąże, bądź jakoś to będzie. Jest wiele przyczyn i ja oczywiście powiem o kilkunastu. Ja myślę, że ich jest znacznie, znacznie więcej. I jedną z nich to jest właśnie to, że uważamy, że jesteśmy jeszcze niegotowe, że mamy za małe kompetencje, by cokolwiek zacząć, bo wiesz, że zaczniesz, ale i tak nie skończysz, bo nie wiesz po prostu, od czego zacząć, bądź myślisz sobie, trzeba się natrudzić, napracować, napocić, bo tak naprawdę nie widzisz sensu i korzyści. Bo być może żyjesz złudzeniami, że jakoś to się ułoży, a być może dlatego, że nie analizujesz przeszłości i boisz się zacząć od początku, albo czekasz na lepszy moment, sytuację sprzyjającą, być może chwilę, może lepszy czas. A być może dlatego odkładasz, bo ktoś ci kazał to zrobić, a to wcale nie jest twój pomysł. Albo dlatego odkładasz, bo nie masz kija nad sobą. Albo myślisz sobie, odkładam, bo to nic wielkiego i nic się nie stanie. Być może dlatego odkładasz, że nie masz chęci i motywacji. Albo boisz się po prostu z powodu krytyki, bądź porażki, bądź też i sukcesu. Albo dlatego odkładasz, że jesteś nieśmiała. Albo dlatego, że masz ulgę, że dziś właśnie tego nie zrobisz. A być może odkładasz dlatego, że planujesz za dużo, dlatego nie robisz nic. I myślę, że trzeba byłoby tu zacząć od źródła. No i niestety, ale myślę, że tutaj trzeba znaleźć i zacząć od siebie. Nie oszukiwać się, że jakoś to będzie, bo naprawdę konsekwencje będą zawsze. I oto jest kilka zasad, które pozwolą Ci nie odkładać na później. I myślę, że pierwszą z nich to jest to, żebyś wypisała sobie, co masz zrobić, ale konkretną datę, konkretny dzień, konkretny miesiąc, ustalić krótki czas, unikać pokus typu telefon, Facebook, bo wiesz, że to są zjadacze czasu. Na pewno musisz przestawić coś u siebie, że zmienić muszę na chcę. Na pewno nie możesz oczekiwać szybkich efektów, bo na wszystko czasem trzeba pracować, nawet latami. Myślę, że też musisz zwrócić uwagę, z kim spędzasz czas, bo trzeba się otaczać ludźmi pozytywnymi, którzy będą Cię wspierać. Pamiętaj, że nawet najmniejszy krok, a znasz mnie, że jestem zwolenniczką malutkich kroków, czasem trzeba dreptać i czasem trzeba tego wielkiego, ogromnego słonia podzielić na kawałki, czyli podzielić swoje marzenia na małe zadania i realizować je każdego dnia. Ja myślę, że nawet e, niech to będzie dziesięć minut dziennie, to jest zawsze, zawsze coś. Myślę, że wcześniej czy pójdę, później przyjdą pierwsze sukcesy i one nakręcą całą tą spiralę. Myślę, że też powinnaś sobie ustalić pewną nagrodę, ale na pewno nie ociekające tłuszczem frytki, a być może coś zupełnie innego, typu kino, teatr, choć dziś to przypuszczam trochę będzie utrudnione, ale być może wycieczka, a może jakiś ciuszek nawet dla siebie. Na pewno musisz zrobić listę rzeczy, które masz do zrobienia i muszą one być realne, bo pamiętaj, doba ma dwadzieścia cztery godziny i bardzo dobrą rzeczą również byłoby znaleźć pewną grupę wsparcia, a ich właściwie jest teraz bardzo dużo i myślę, że wspólne działania to naprawdę większa motywacja. Pamiętaj, że każda z nas ma do dyspozycji dwadzieścia cztery godziny i to tak naprawdę od Ciebie zależy, jak je spożytkujesz, czy w większości czasu przecieknie Ci przez palce, a dalej nic nie, nie zrobisz. I ja muszę Ci powiedzieć, e, przeczytam Ci teraz, czy opowiem Ci o czterech zdaniach, które właściwie ja mam wypisane na tablicy korkowej, wydrukowane i wypisane na tablicy korkowej i od czasu do czasu zerkam. To mnie bardzo motywuje.
Pamiętaj, jesteś tym, co praktykujesz. Jeśli narzekasz, jesteś marudą. Jeśli unikasz wyzwań, trenujesz ucieczkę. Jeśli odwlekasz, trenujesz lenistwo. Myślę, że Ty również powinniesz, powinnaś to spisać i gdzieś tam w bardzo widocznym miejscu od czasu do czasu, kiedy najdzie Cię ta wątpliwość, musisz spojrzeć na tę tablicę, na pewno Cię zmotywuje do działania. I następną rzecz to na pewno, że każda z nas powinna znaleźć swoje dlaczego. Dlaczego chcę to zrobić, dlaczego chcę to zmienić i dlaczego nie chcę odkładać dalej wszystkiego na kiedyś, na później. I tak już całkiem kończąc, być może nie będziesz miała czasu na realizację swoich marzeń. Być może nigdy nie dowiesz się, czy mogłabyś robić coś wielkiego. Być może stracisz nawet najlepsze chwile swojego życia. Nigdy się tego nie dowiesz, jeśli przynajmniej nie spróbujesz. Więc myślę, że nie musisz się więcej zastanawiać i nie odkładać niczego na potem. I wiedz jedno, to potem może mieć naprawdę różne konsekwencje, bo wierz mi, co innego, jeśli odłożysz naczynia i wymyjesz je nawet następnego dnia, a co innego, kiedy odłożysz bardzo ważne badania na kiedyś, na później. Mogą to być naprawdę bardzo różne konsekwencje. To tyle na dziś. Bardzo się cieszę i dziękuję Ci za uwagę. Postaw kciuka, postaw serducho i skomentuj, czy taka forma Ci odpowiada, czy temat Ci odpowiada i powiedz, jak Ty sobie z tym radzisz, czy odkładasz, czy wszystkie zadania wykonujesz od razu. Pozdrawiam bardzo gorąco, z tej strony Ela Matysik, Kobiece Trendy.